Od dłuższego czasu z różnych doniesień wiemy o Assassin's Creed Black Flag Remake. Ubisoft postanowił podgrzać nieco atmosferę i wstawił bardzo interesujący post na swoich profilach. Aż siedemdziesiąt procent gier jest objęte możliwością po prostu wyłączenia serwerów. Najnowsze raporty związane z inicjatywą Stop Killing Games, a do tego Electronic Arts nazywa graczy nerdami, którzy powinni udać się do jaskini. Według ostatnich, najnowszych doniesień i różnych raportów od leakerów, szczególnie chociażby Jasona Schreiera, wiele wskazuje na to, że w aktualnym momencie Ubisoft pracuje nad odświeżoną wersją Assassin's Creed Black Flag. Zgodnie z przekazywanymi nam dziś informacjami, projekt ten nosi nazwę kodową Obsidian w właśnie zespole odpowiedzialnym za tą produkcję i oczywiście gra tworzona jest na ulepszonym silniku Anvil, co miałoby oczywiście zagwarantować lepsze animacje, grafikę, fizykę i tego typu pierdoły, wiadomo. Miałyby także zostać wprowadzone duże zmiany w rozgrywce. Przede wszystkim planowane są nowe systemy walki czy rozbudowywanie mechanik związanych chociażby z fauną i florą występującą w tym świecie. Jednakże co najważniejsze i jednocześnie co najbardziej może wzburzać graczy, to to, że planowana tam jest jakaś przebudowa systemu walki na morzu, która śmiem twierdzić jest jednym z lepszych, jak nie najlepszym elementem Black Flaga. A zgodnie z tym, co mówił Jason Schreier jeszcze przed wydaniem Assassin's Creed Shadows, remake Black Flaga miał pojawić się listopadem dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jednakże no jak wiemy przez liczne opóźnienia Shadowsa to prawdopodobnie się nie wydarzy. No i właśnie Ubisoft postanowił nieco podgrzać całą atmosferę. Profil na Twitterze Assassin's Creed U K dołączył się do nitki odpowiedzi, która leci dosyć wiralem na Twitterze. W tej nitce, w tej zabawie chodzi o to, że różni ludzie postują jakąś grę i piszą prześmiewczo: niestety utraciłeś dostęp do pamięci, do zapisanego save'a. Na co gracze reagują, czy na pewno niestety, w ten sposób wyrażając swój podziw dla danej produkcji i to po prostu jak bardzo im się podobała. Do zabawy postanowił dołączyć się właśnie profil Assassin's Creed U K i zapostował taką oto grafikę z takim samym tekstem, jak mówiłem wcześniej. Nie trzeba było długo czekać na reakcję graczy, którzy od razu przeszli do sekcji komentarzy, wyrażając swoje oczekiwania na to, żeby właśnie ten Assassin's Creed Black Flag Remake, który tak często pojawiał się w różnych doniesieniach, wreszcie otrzymał jakąś oficjalną zapowiedź. Moi drodzy, już za niedługo siedemdziesiąt procent gier może zostać wyłączone albo już znajduje się w takim stanie. Już niejednokrotnie słyszeliście o inicjatywie Stop Killing Games. Przestańmy niszczyć gry. Jest to bardzo interesująca społeczna aktywność, która spowodowana została tym, że niektóre tytuły zostały po prostu powyłączane i opuszczone, mimo że gracze za nie zapłacili. Co też wiąże się z aktualnym trendem i sytuacją. W dzisiejszych czasach niczego nie posiadamy, a wszystko wynajmujemy, subskrybujemy czy wykupujemy pewną licencję, która nawet jeżeli zapłacimy trzysta złotych, czterysta, tak jak w przypadku za grę, nie gwarantuje nam tego, że w pełni ją posiadamy. Wszystko zaczęło się tak naprawdę od The Crew, które zostało wyłączone przez Ubisoft w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i uniemożliwiło grę nawet w trybie jednoosobowym. Później gracze ponownie wzburzyli się w przypadku Multiversus, czyli gry, która pomimo wcześniejszych zapewnień została wycofana kompletnie z dystrybucji, a gracze stracili dostęp do zakupionych treści. No i właśnie inicjatywa Stop Killing Games powstała po to, żeby w końcu zadbać o prawa konsumenta i żeby takie sytuacje się po prostu nie zdarzały. Kampania w ostatnim czasie zainicjowała pewną ankietę, pewien raport, który miał przybliżyć całej społeczności graczy to, które gry są zagrożone i których gier należałoby się obawiać. No i jak wynika z tego raportu, z tej ankiety, aż siedemdziesiąt procent gier jest albo już wyłączone, albo w grupie ryzyka. Powstał w ogóle cały arkusz Google Docs, który właśnie zawiera wszystkie te pozycje, a jest ich tam aż siedemset trzydzieści osiem. Wśród nich znajdują się takie gry jak chociażby Counter-Strike dwa, praktycznie wszystkie Diablo, praktycznie wszystkie Call of Duty, praktycznie wszystkie FIFA. Jak ten proces sprawdzania gier wyglądał, moi drodzy? Mianowicie sprawdzano je pod kątem tego, czy mają opcję rozgrywki bez internetu, czy na przykład są rozwijane i utrzymywane w pożądanej kondycji przez fanów, czy też mają zapewnione przez deweloperów rozwiązania, które gwarantują nam po prostu rozgrywkę mimo wyłączenia danej gry. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a obawiacie się, że wszystkie wasze cyfrowe gry z różnych bibliotek, chociażby na Steamie, w pewnym momencie mogą zniknąć, to ta kampania uruchomiła europejską inicjatywę obywatelską, której celem jest właśnie wprowadzenie przepisów zobowiązujących wydawców do zapewnienia, że gry pozostaną grywalne po zakończeniu wsparcia online. No i żeby ta w ogóle inicjatywa dotarła do Parlamentu Europejskiego, no to potrzeba jest jeden milion podpisów, który możecie złożyć na oficjalnej stronie, którą podam wam oczywiście w komentarzach. Główne założenia tej inicjatywy i jak twórcy mieliby właśnie zachowywać te gry w grywalnym stanie, to chociażby udostępnienie narzędzi do hostowania serwerów fanowskich mimo wyłączenia tych oficjalnych, by podtrzymać funkcjonalność gry. Za sprawą pewnego wywiadu z Davidem Gaiderem, czyli byłym głównym scenarzystą Dragon Age i weteranem studia BioWare, dowiedzieliśmy się co nieco, co sądzi o nas Electronic Arts. Twórca przytoczył kulisy podejścia Electronic Arts do tradycyjnych fanów R P G, wolących raczej klasyczne mechaniki znane z chociażby starych Dragon Age'ów. To, co najbardziej wzbudza poruszenie, to to, jak E A lubiało odnosić się do Nerd Cave, czyli jaskini nerdów, w stosunku właśnie do takich zatwardziałych fanów gatunku R P G. Konkretnie E A mówiło, że ta jaskinia nerdów to właśnie tam chodzili nerdy. Nerdy były w jaskini, robiłeś grę R P G, a nerdy w jaskini zawsze się pojawiały, bo to była gra R P G. Chodziło im o to, że ta hipotetyczna grupa fanów zawsze kupiła grę niezależnie od jej jakości czy kierunku rozwoju. I właśnie z tego powodu E A skupiało się na wprowadzaniu bardziej nowoczesnych, interesujących mechanik, które trafiłyby do większej publiczności. Chociaż może po części mają jakąś rację, to jednak wydaje mi się, że nie powinni sobie strzelać w stopę takimi stwierdzeniami o graczach. W dalszej części wyraża swoją frustrację z powodu właśnie traktowania tradycyjnych elementów R P G przez E A po łebkach, takich jak rozbudowane systemy walki czy głęboka narracja na rzecz bardziej dynamicznej i przystępnej rozgrywki. Jednoznacznie jednak określił, że takie właśnie założenia wprowadzane przez Electronic Arts doprowadziły chociażby do klęski takiego tytułu jak Anthem i utraty renomy przez markę BioWare. Podkreślił jednak, że cieszy się, iż w tym momencie jest troszeczkę inaczej to robione w Electronic Arts i BioWare i wyraża on ogromne nadzieje na to, że Mass Effect pięć podąży starymi ścieżkami i przetartymi szlakami i nie będzie to jakaś zwydziwiana przez Electronic Arts pozycja. Moi drodzy, do Death Stranding dwa nie pozostało już wiele czasu, a Hideo Kojima pomimo teasowania i hypowania nam właśnie tego tytułu, to wspomina również o swoim kolejnym nadchodzącym pierwszym ekskluzywie na PlayStation sześć. Dobrze słyszeliście, Hideo Kojima rozwija pierwszego już ekskluzywa na PlayStation sześć. Jakiś czas temu Hideo Kojima ogłosił taki tytuł jak Physint, Physint, jakkolwiek się to czyta, i po czasie pewnej ciszy postanowił Kojima nam nieco zdradzić więcej szczegółów na temat tej gry. Z tego co już wiemy, ma być to duchowy spadkobierca Metal Gear Solid i będzie to właśnie taka szpiegowska gra akcji, idąca po prostu w ślady Metal Gearów. Uchylił nam rąbka tajemnicy o tym, jak w ogóle powstał ten pomysł i zdradził nam, że gdy był chory podczas pandemii, no to wpadła mu taka właśnie idea do głowy, troszeczkę też kierowana tym, co chcieli od niego fani, a co chcieli, no po prostu kolejnego Metal Geara. Koncepcja była omawiana z PlayStation wielokrotnie, no i doszli do porozumienia, że to będzie idealny pomysł, a co ma wyróżniać Physint? Przede wszystkim zapowiada się naprawdę ambitnie, bo Kojima opisuje to jako projekt, który ma przekraczać granice między filmem a grą wideo i poniekąd zacierać granice między grową narracją, fabułą czy postaciami, a tą kinową i filmową. Co więcej, nie realizuje go tylko we współpracy z jakimiś innymi deweloperami, ale do gry weszło także Columbia Pictures, co właśnie sugeruje nam te silne filmowe elementy w tej grze. Jak podkreślił na koniec, mają oni ochotę stworzyć coś, czego do tej pory nie było i mają ochotę połączyć najnowszą technologię z największymi talentami w branży, tak żeby to było po prostu coś. To by było na tyle, na razie, cześć i pa.